Dziewiąta konferencja 3xD, Dostrzeż, Dociekaj, Działaj, skierowana jest do nauczycieli, pedagogów, psychologów i innych specjalistów pracujących z dziećmi i młodzieżą w szkołach. Spotykamy się po raz dziewiąty i tegorocznym tematem są uzależnienia i to, jak wspierać młodych w kryzysie. A chcemy przez te 2 dni wypracować narzędzia, metody, formy wsparcia, a po to, aby nasi uczniowie otrzymali od nas jak najlepsze wsparcie oraz opiekę i możliwość rozwiązywania swoich problemowych sytuacji.
Dzisiejsza konferencja jest przestrzenią do wymiany doświadczeń, inspiracji oraz refleksji. Niech będzie kolejnym ważnym impulsem do tego, żeby jeszcze bardziej, jeszcze głębiej zrozumieć problemy młodych ludzi i budować odpowiedni, właściwy system wsparcia dla nich.
Mamy 85 uczestników z powiatu puckiego, z powiatu wejherowskiego, ale także z Trójmiasta. Całość wydarzenia w większości finansowana jest z Gminnej Komisji Rozwiązywania Problemów Alkoholowych w gminie Puck, która również jest współorganizatorem naszego wydarzenia.